Chwała niech będzie Wszechmogącemu Bogu. Kto wiary spojrzenie skieruje na krzyż, uzdrowi Jezusa go krew. To jest przesłanie, które przechodzi przez całą Nowy Testament. Apostoł Paweł mówi, jedno tylko umie, jedno tylko pragnie. Jedno jest w jego sercu. Zwiastować Jezusa Chrystusa i to ukrzyżowanego. Wie, jaka płynie moc z krzyża Chrystusa Pana. Będę czytał Boże Słowo. Już dzisiaj jeden werset z tego Bożego Słowa był zacytowany z pierwszego listu świętego Pawła do Koryntian. Pierwszy rozdział. Może tak zacznę od dziesiątego wersetu w większym kontekście, aby spojrzeć na to Boże Słowo. A proszę was, bracia, w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa, abyście wszyscy byli jednomyślni i aby nie było między wami rozłamów, lecz abyście byli zespoleni jednością myśli, jednością zdania. Albowiem wiadomo mi o was, bracia moi, od domowników Chloi, że wynikły spory wśród was. A mówię to dlatego, że każdy z was powiada, ja jestem Pawłowy, a ja Apollosowy, a ja Kefasowy, a ja Chrystusowy. Czy rozdzielony jest Chrystus? Czy Paweł za was został ukrzyżowany? Albo w imię Pawła zostaliście ochrzczeni? Dziękuję Bogu, że nikogo z was nie ochrzciłem, prócz Kryspa i Gajusa, aby ktoś nie powiedział, że jesteście w imię moje ochrzczeni. Ochrzciłem też i dom Stefana. Poza tym nie wiem, czy kogo innego ochrzciłem. Nie posłał mi bowiem Chrystus, abym chrzcił, lecz abym zwiastował dobrą nowinę, i to nie w mądrości mowy, aby krzyż Chrystusowy nie utracił mocy. Albowiem mowa o krzyżu jest głupstwem dla tych, którzy giną, natomiast dla nas, którzy dostępujemy zbawienie, jest mocą Bożą. Napisano bowiem, w niwecz obrócę mądrość mądrych, a roztropnych, roztropność roztropnych odrzucę. Gdzie jest mądry, gdzie uczony, gdzie badacz wieku tego? Czyż Bóg nie obrócił w głupstwo mądrości świata? Skoro bowiem świat przez mądrość swoją nie poznał Boga w jego Bożej mądrości, przeto podobało się Bogu zbawić wierzących przez głupie zwiastowanie. Podczas gdy Żydzi znaków się domagają, a Grecy mądrości poszukują, my zwiastujemy Chrystusa ukrzyżowanego. Dla Żydów wprawdzie zgorszenie, a dla pogan głupstwo. Natomiast dla powołanych i Żydów, i Greków zwiastujemy Chrystusa, który jest mocą Bożą i mądrością Bożą. Bo głupstwo Boże jest mędrsze niż ludzie, a słabość Boża mocniejsza niż ludzie. Można by i dalej czytać.
Patrzymy na ten list do Koryntian, do tego zboru. On na pewno odzwierciedla też i wiele dzisiaj społeczności wierzących. W tym zborze, gdy patrzymy, była pewna, można zrozumieć, niedojrzałość. Oni zaczęli się dzielić. Ja Pawłowy, ja Apollosowy, ja Kefasowy, a ja Chrystusowy. Ale apostoł Paweł nie pokazuje na te rzeczy, że no na siebie, na, na, na Apollosa, na Kefasa, ale on mówiąc to, mówi, że zwiastowałem wam dobrą nowinę i to nie w mądrości mowy, aby krzyż Chrystusowy nie utracił mocy. On żadną osobą, nikim nie chciał zasłonić Chrystusa. Jego celem nie było zasłonić Chrystusa, ale uwypuklić Go, pokazać Go, wskazać na Niego. On wskazywał na Chrystusa i mówi, zwiastowałem nie w mądrości mowy. Dlaczego? Aby krzyż Chrystusowy nie utracił mocy. Wam zwiastowałem Ewangelię, mówiąc o ukrzyżowaniu Chrystusa Pana, nie posługiwałem się to swoją mądrością, ale mówi tym, aby każdy czerpał życie, przemianę do życia z krzyża Chrystusa Pana, z Jezusa Chrystusa. Świat, czytamy to, nie poznał Boga w Jego Bożej mądrości, patrząc na Boże stworzenie, na wszechświat, na potęgę Bożego dzieła. Świat nie poznał Boga. Dlatego Bogu podobało się zbawić wierzących przez głupie zwiastowanie. Kiedy Żydzi znaków się dopominają. W Ewangeliach, w Ewangelii Mateusza, w szesnastym bodajże rozdziale, przyszli uczeni w piśmie, napisano od pierwszego wersetu. Przystąpili do niego faryzeusze, saduceusze, kusząc i prosili go, żeby im pokazał znak z nieba. On odpowiadając, rzekł im: gdy nastanie wieczór, mówicie, będzie pogoda, bo się niebo czerwieni. A rano dziś będzie niepogoda, bo się niebo czerwieni jest zachmurzone. Oblicze nieba umiecie rozpoznawać, a znamion czasu nie potraficie. Ród zły i cudzołożny domaga się znaku, ale znak nie będzie mu dany, chyba tylko znak Jonasza. I opuściwszy ich, odszedł. Oczekiwali jakiegoś znaku szczególnego. Pokazano, że On jest Mesjaszem, że On jest Chrystusem, że On jest Zbawicielem świata. Oczekiwali jakiegoś znaku. A Pan Jezus odmówił im. I wskazał na Jonasza. I ten znak wskazuje na Chrystusa, który trzy dni był w łonie ziemi, zmartwychwstał tak jak Jonasz w brzuchu wieloryba.
On nie pokazuje im żadnego znaku. Żydzi oczekiwali znaku, czy na niebie, żeby był jakiś znak, Bóg dał, że On jest Chrystusem. Ale tego nie znaleźli. Grecy poszukiwali mądrości. Przecież gdy czytamy w Dziejach Apostolskich, może tak przypomnę tylko, kiedy apostoł Paweł przychodzi do Aten, do tego miasta, tam napisano, że Grecy nic na innego, nic tyle czasu nie mieli, co słuchanie nowości, nowin. Tam byli filozofowie. Mówili, no posłuchamy, co ten bajarz nam ma do powiedzenia. Widać i w tym zborze w Koryncie byli tacy, którzy oczekiwali jakichś znaków szczególnych, że On jest Chrystusem. Byli tacy, którzy myśleli, że chrześcijaństwo to jest jakby następną filozofią, następną jakąś religią, następnym jakimś stylem życia, tylko filozoficznym, rozmyśleniowym. I oczekiwali, jak Grecy, jest to greckie, Korynt, oczekiwali mądrości ludzkiej, oczekiwali jakiejś nowej filozofii, czegoś nowego, oczekiwali jakiejś szczególnej mądrości. Ale Paweł wskazuje na coś inne. On mówi, my zwiastujemy Chrystusa ukrzyżowanego. Dla Żydów wprawdzie zgorszenia, dla powołanych głupstwo. Natomiast dla powołanych i Żydów, i Greków zwiastujemy Chrystusa, który jest mocą Bożą i mądrością Bożą od Boga. Paweł mówi, my nie szukamy znaków. My, ja nie szukam ludzkiej mądrości, filozoficznej jakiejś, czegokolwiek. Chociaż będę człowiekiem wysoce wykształconym, z niejednym, myślę, filozofem mógłby się wdać w dyskusję. Ale on mówi, ja zwiastuję Chrystusa i to ukrzyżowanego, aby krzyż Chrystusowy nie utracił mocy. Przemiana życia przychodzi, gdy, w gdy przychodzisz w pokorze, wyznając swoje grzechy. Przychodzisz przed Golgoty, przychodzisz przed Chrystusa. Tam płynie moc do zmiany twojego życia. Drogi bracie i siostro, taką rzeczą się podzielę, kiedy tam jeszcze, jeszcze mieli trochę czasu na nabożeństwo, modliliśmy się, przyszedł taki obraz do mojego serca. Zaakceptuj się takim, jakim jesteś, jaka jesteś. Ja nie mówię, że masz usprawiedliwiać swoje złe postępowanie, mówić, no taki już jestem, taka już jestem. Musicie się z tym pogodzić. Ale zaakceptuj się tak, jak jesteś dziś. Chrystus może zmienić twoje życie.
Chrystus umarł za mnie i za ciebie na krzyżu Golgoty, oddał swoje życie. Za każdego z nas. Wziął wszystkie grzechy. I On wie, jacy my jesteśmy. Zna od tych rzeczy takich często zewnętrznych, nawet trudno nam nieraz komuś zaakceptować swój wygląd, swój wzrost, swoje odbicie w lustrze. No to są rzeczy, które zostały darowane nam od początku, patrząc przez Boga, a patrząc tak bliżej przez naszych rodziców. Genetyka to jest dzieło Boże. Bóg to uczynił, ten cały kod genetyczny, całą genetykę. I my często, no, tak jesteśmy podobni. Czasem trudno zaakceptować, a cóż dopiero więcej. Mówisz, no, dla mnie już nic nie ma więcej. Ja już, no, niepotrzebnie za dużo mówię. Wtrącam się w nie swoje sprawy. Nie powinienem, przecież Słowo Boże tak uczy, a chcę wszędzie błyszczeć, a przecież Pan Bóg mówi, żeby tak nie było. Wiesz, jaki jesteś. Wiesz, jaka jesteś. Wiesz, jakie masz z sobą problemy. Panie Jezu, ja Ciebie kocham, Ciebie miłuję, przychodzisz w modlitwie. Ty wiesz, jaki jestem. Wiesz, Panie, ja Ci mówię o tym, że to, to mam problem. Ale wierzę, Panie, to, że Ty masz moc zmienić. Przychodzisz pod krzyż. Przychodzisz pod Chrystusa Pana, przychodzisz pod Golgotę. Panie Jezu, Ty umarłeś, oddałeś swoje życie za każdego z nas. I Ty wiesz, jaki jestem. Ty wiesz, co trzeba zmienić w moim życiu. Panie, ja przychodzę, aby moc krzyża nie utraci, aby krzyż nie utracił mocy w Twoim i w moim życiu. Przychodzi przemiana. Krzyż ma moc zmienić każdego człowieka. Chrystus Pan, który umarł na krzyżu, ja to mówię tak obrazowo, bo sam krzyż jest tylko narzędziem zbrodni, jest częścią, jest dwie z drzewa, dwie części, tylko tyle. Ale gdy mówimy o krzyżu, mamy na myśli dzieło Chrystusa Pana tam dokonane. Jego śmierć, Jego zapłacona cena i ofiara. Wziął wszystko. Wziął wszystko. Wszystkie grzechy. Jakie one by nie były w twoim życiu. Nieprzebaczenia, nieszanowania rodziców. O tym była mowa. Nieakceptowania swojej postawy, nieakceptowania siebie, siebie, bo akurat nie jestem taki mądry jak ktoś tam inny.
Przyjdź tym wszystkim do Jezusa. Jezus dokonał wiecznego oczyszczenia z grzechów, jeżeli przychodzisz, wyznajesz przed Nim. On wie, On zna ciebie. Zna twoje wszystkie upadki, które były, które są, które będą. Przychodź do Jezusa. Przychodź do Niego. Spójrz na Jego dzieło na Golgocie. On zmieni twoje życie. Tam płynie moc do zmiany twojego życia. Ile potrzebujesz ratunku? Ile dzisiaj ludzi potrzebuje pomocy? A tak mało zwraca się do Jezusa. Kto jest twoim najlepszym lekarzem? Kto jest dla ciebie najlepszym psychologiem? Jezus. Tylko Jezus. On uzdrowi twoją duszę, uzdrowi twoje ciało. Przyjdź do Niego. On wie, jaka jesteś, jaki jesteś. Nie musisz siebie obwiniać. On wie, jaki jesteś. On zna ciebie. Tylko się przyznaj przed Nim. Przychodzisz, zobacz, zaakceptuj to, co nie tak. Taki jesteś w swoim życiu. Przyjmij tą świadomość, że taki jesteś, taka jesteś. I przyjdź do Jezusa. On zmieni twoje życie. Często bywają tak, że ludzie rozmawia z nimi. Mówią, no niedużo, zrób jeden krok. Przyjdź, wyznaj swoje grzechy przed Chrystusem Panem. Powiedz, Jezu, bądź od dzisiaj Panem mojego życia. A ludzie mówią, jeszcze nie teraz czas, bo jeszcze tyle nieuporządkowane jest w moim życiu. Później muszę pierw uporządkować swoje życie. Przyjdź do Jezusa. Kiedy jeszcze jesteś w świecie, przyjdź do Jezusa, On zacznie porządkować twoje życie. Kiedy jesteś osobą wierzącą, a przychodzi grzech do twojego życia, a nie ma siły, nie ma zwycięstwa w twoim życiu, przychodzi trudności, przyjdź do Jezusa. On zacznie porządkować twoje życie. To słowo, które dzisiaj brat Janek zacytował, było powiedziane do Hiskiasza, uporządkuj swój dom. To był król, który służył Bogu. To był król, który służył Bogu. Szedł Bożymi drogami. To nie był jakiś daleki od Boga poganin. Ale Bóg mówi przez proroka do niego, uporządkuj swój dom. Uporządkuj, widocznie chodziło o wszystko, porządkowanie, nie jest wymienione co, ale uporządkuj swój dom. Bóg chce porządkować twoje życie. Moc płynąca z krzyża Golgoty, z ran Chrystusa Pana. Ona ma moc zmienić wszystko w życiu. Przychodź do Jezusa. Przychodź pod krzyż. On będzie przemieniał twoje życie. Jeżeli daleko jesteś jeszcze od Boga, myślisz, och, to nie dla mnie, to nie tak, nic mnie nie zmieni, ja już taki jestem.
Spójrz, taki jesteś, ale przyjdź taki, jaki jesteś do Jezusa. On będzie zmieniał twoje życie. On będzie błogosławiał twoje życie. Tam, gdzie była nienawiść, zacznie się wlewać pokój w twoje serce. Kiedy takie świadectwo, ale może dotyczące tutaj, gdzie jest mi dane żyć, króciutko ze swojego życia. Kiedy żyłem w świecie, byłem człowiekiem niewierzącym. Rodzina była bardzo taka patriotyczna. Ojciec z Kresów Wschodnich. No, wiadomo, musieli uciekać na ziemię odzyskane. Jakaś tam w sercu, że była nienawiść do Rosji. No tak było. I on to przekazał dla nas dzieci. Ale przyszedł czas, kiedy poznałem Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela. I co się zmieniło w życiu? Bóg wlał miłość do tego narodu, do tego języka, do tych ludzi. Czuję się, jakbym był, nieraz tak rozmyślam, czy patrzę, jakbym tutaj był na zawsze. Tutaj mieszka, aby te korzenie były, pochodziły. Bóg zmienia. Bóg zmienia. Tak jest Bóg. Przyjdź do Niego. Przyjdź do Jezusa. On zmieni wszystko. On te rzeczy nie daje sobie rady, On przemienia. Tak jest Jezus. Moc krzyża Golgoty nie utraciła mocy, nie utraciła znaczenia. Filozofia nie zmieni twojego życia. Znaki nie zmienią twojego życia. Ale Chrystus Pan i moc płynąca z krzyża zmieni wszystko w twoim życiu. Drogi braci i siostry, niech to słowo proste, przeczytane z listu do Koryntian, a niech ono ma moc, żeby nic nie zasłaniało krzyża, dzieła Golgoty na Chrystusa na krzyżu. Jak Paweł mówi, zwiastowałem nie w mądrości mowy, aby krzyż Chrystusowy nie utracił mocy. I ja wam to zwiastuję, bracie, siostry, aby krzyż Chrystusowy w twoim i w moim życiu nie utracił mocy. I on nie traci mocy. Niech was Wszechmogący Bóg błogosławi.